Powiem tak, tym samochodem bardzo lubię przepuszczać przechodniów na przejściach, bo to oznacza, że będę mógł znowu zerwać trochę przyczepności. Ok, czas powiedzieć troszkę o wyglądzie M2. Zdecydowanie podoba mi się przód tego samochodu. Tak jak widzicie, jest bardzo agresywny. Głównie przez zderzak, który ma naprawdę ogromne wloty powietrza w dolnej części. Dobrze widzicie to teraz akurat na filmie. Bardzo fajnie wygląda samochód w momencie, kiedy nie ma założonej tablicy rejestracyjnej. Ona zdecydowanie zakłóca ten wygląd. Adaptacyjne LEDy, bardzo fajnie sprawdzające się w momencie, kiedy po zmroku wyjedziemy poza teren zabudowany. Snop światła jest wycinany w momencie, kiedy nadjeżdża jakiś inny samochód. Działa to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Oświetlenie jest skuteczne, widoczność znakomita dzięki tym LEDom. Czarny grill, fajny element stylistyczny. No ogółem samochód prezentuje się naprawdę okazale. Bardzo fajnie wyglądają poszerzone nadkola z tyłu. Dzięki temu sylwetka jest naprawdę jeszcze bardziej agresywna.
Z tyłu rzucają się w oczy przede wszystkim wydechy poczwórne. Raz, dwa, trzy, cztery. Działają, jak słyszeliście w tym filmie, bardzo sprawnie. <laughs> Można dzięki nim uprażyć całe wiadra popcornu. Co ciekawe, bardzo mały spoiler, jest on ledwie widoczny w tym samochodzie. Spójrzcie. Można powiedzieć, że ta lotka, no jakby patrząc na agresywność tego samochodu i na jego moc, naprawdę jest niewielka. Znamy przecież auta, które są słabsze, mniej agresywne, a spoilery mają o wiele większe. No, trzeba przyznać, że samochód z każdej strony prezentuje się bardzo fajnie. Natomiast jedna rzecz, która <laughs> trochę mnie rozśmieszyła, spójrzcie sami. Ten element, który udaje wloty powietrza, no tak naprawdę w rzeczywistości wlotem nie jest. To jest po prostu zaślepka, plastik. W żadnym wypadku tutaj nie mamy żadnych wlotów, które miałyby cokolwiek chłodzić, więc jest to element stylistyczny, który fajnie wygląda, natomiast myślę, że akurat w BMC, w MC dwójce, no mogłyby być to prawdziwe wloty, a nie po prostu plastikowe atrapy. Natomiast ogółem, no zobaczcie. Piękna i bestia w jednym. Pierwsze wrażenie po zajęciu miejsca kierowcy w BMW M2. Powiem szczerze, że trochę moje oczekiwania zostały rozczarowane. Chodzi głównie o wnętrze, które tak naprawdę, no oczywiście ma jakieś takie fajne detale, typu na przykład przeszycia na pasach bezpieczeństwa, przeszycia na kierownicy, wstawki karbonowej. To faktycznie jest prawdziwy karbon z taką fajną strukturą w momencie, kiedy ten element dotykamy. Natomiast wnętrze, szczerze powiedziawszy, jakiegoś ogromnego wrażenia nie robi. Jest wykonane z dobrych materiałów, natomiast jest, powiedzmy, że całkiem stonowane i takich mocnych akcentów sportowych tutaj nie ma. Natomiast szczerze powiedziawszy, wystarczyło kilka pierwszych kilometrów za kierownicą tego samochodu, żeby zrozumieć, że tak naprawdę to wnętrze nie ma najmniejszego znaczenia. No bo w BMW M2 tak naprawdę liczy się to, jak ten samochód jeździ. W M2 mamy pod maską 3-litrową benzynę R6 która rozwija moc 370 koni mechanicznych. Dużo, niedużo, szczerze powiedziawszy, jeździłem autami już o wiele mocniejszymi, natomiast tak naprawdę w M2, a jeżdżę nim w tej chwili już trzeci dzień, a jeżdżę naprawdę sporo, żeby wykorzystać ten czas, który mam. I powiem Wam szczerze, że nadal czuję bardzo duży respekt do tego samochodu. Przede wszystkim oczywiście dzięki temu, że tutaj mamy napęd na tył, który w momencie, kiedy zaczynamy przesadzać z dawkowaniem gazu, no faktycznie zdradza swoje prawdziwe oblicze i pokazuje, że przyczepność w tym samochodzie to rzecz złudna tak naprawdę. Trakcja w M2 jest naprawdę wyśmienita. Można pokonywać nim bardzo precyzyjnie i sprawnie całe serie zakrętów. Natomiast przy mocniejszym wciśnięciu gazu oczywiście napęd na tył robi swoje. Zaczynamy się w tym momencie uślizgiwać. Tak jak rozmawiałem z Szymonem, właścicielem tego auta, tutaj oczywiście podziękowania dla wypożyczalni Wheels for Rent, dzięki której w ogóle mamy okazję przejechać się tym samochodem. On zdradził mi tak naprawdę, że bardzo, bardzo dużo akurat w tym samochodzie zależy od opon. W tym momencie są założone gumy, które no nie do końca radzą sobie akurat z mocą tego samochodu, która jest ładowana na tylną oś. I tak naprawdę tą przyczepność jest bardzo łatwo zerwać, nawet jadąc po prostu z pełnym gazem na wprost, a przynajmniej próbując. Natomiast w momencie, kiedy założy się naprawdę dobre gumy, to ten samochód trakcyjnie naprawdę jest wyjątkowy. Taka ciekawostka. Szymon mówi, że w ciągu 3 miesięcy, kiedy ma ten samochód, wymienił komplet opon już 6 razy. Wyobrażacie to sobie? No tak naprawdę można powiedzieć, że co 2 tygodnie musicie kupić nowy komplet opon, które oczywiście, jak domyślacie się, do tego samochodu i w tym rozmiarze wcale nie są takie tanie. Ok, przejdźmy może do tego, co oczywiście oprócz silnika i napędu na tył podoba mi się w BMW M2. Przede wszystkim pozycja za kierownicą, oczywiście siedzimy nisko. Naprawdę bardzo fajna kierownica, odpowiedniej grubości, moim zdaniem troszkę za duża. Natomiast no na pewno jest super wygodna.
Świetna rzecz to zegary, które mam przed sobą. Są to zegary tak naprawdę łączące wersję taką tradycyjną, analogową, gdzie mamy wskazówki, z zegarami cyfrowymi, bo tak naprawdę pod tymi tradycyjnymi wskazówkami mamy po prostu wyświetlacze, dzięki czemu po pierwsze wygląda to bardzo efektownie, na przykład znaczek M, logo M2 i tak dalej przed uruchomieniem samochodu wygląda to fajnie, szczególnie kiedy się ściemni. Natomiast zegary naprawdę bardzo też fajnie działają w momencie, kiedy na przykład uruchomimy nawigację, ponieważ wskazania tej nawigacji są wtedy pokazywane pomiędzy zegarami w dolnej części tutaj przede mną nad kierownicą, więc jest to bardzo pomocne i dobrze widoczne. Kolejna rzecz, która jest naprawdę niesamowita w tym samochodzie, to skrzynia biegów. Mamy tutaj siedmiobiegowy automat. Jeździłem już różnymi automatami, natomiast szczerze powiem, że akurat to, jak M2 zmienia przełożenia, to jest jakiś kosmos. Tak naprawdę zmiana biegu trwa jakieś milisekundy i to naprawdę są milisekundy, nie jesteście w stanie nawet powiedzieć, kiedy ten bieg zostanie zmieniony. I tutaj tak naprawdę ta skrzynia też bardzo fajnie wyczuwa moment, w którym ten bieg należałoby zmienić. Oczywiście wszystko zależy od trybu jazdy, w którym jedziemy. W komforcie te obroty są utrzymywane nisko, w trybie sportowym oczywiście silnik jest wyżej kręcony przez tą skrzynię. Natomiast szczerze powiedziawszy, mam tutaj łopatki, bardzo fajne, aluminiowe, zimne w dotyku, dobrze umieszczone akurat w takim miejscu, gdzie możemy je dobrze dosięgnąć palcami. Natomiast szczerze powiedziawszy, po 3 dniach jazdy ani razu jeszcze tych manetek nie próbowałem wciskać, ponieważ ta skrzynia tak dobrze dobiera moment, kiedy bieg należy zmienić, że po prostu nie czuję potrzeby zmiany tego manetkami. Kolejna rzecz, która się podoba mi w M2, natomiast nie dla każdego może być plusem, chociaż akurat w tym samochodzie przecież o to chodzi, to twarde zawieszenie, ale to twarde naprawdę jak skała i szczerze nawet w trybie komfortowym komfortu tutaj nie oświadczycie, a może być tylko gorzej, bo tak naprawdę kiedy wrzucimy tryb Sport Plus, auto no naprawdę czuć, że się spina w sobie, jest o wiele bardziej jakby zwarte, bardziej podskakuje na nierównościach. Tak naprawdę jeżeli mamy nierówną drogę, czujemy się trochę jak w środku piłeczki ping-pongowej, no ale dzięki temu auto prowadzi się naprawdę znakomicie. Jest układ kierowniczy, który działa z takim fajnym oporem, który wydaje się taki naturalny. Pamiętam, jak testowaliśmy BMW M, nie M1, po prostu BMW 1 Zwykła taka cywilna wersja, to tam tak naprawdę układ kierowniczy w Sport Plusie faktycznie był bardzo twardy, natomiast w trybie komfortowym chodził bardzo miękko. Tutaj ten układ kierowniczy w M2 jest naprawdę cały czas taki bardzo oporny, jeśli chodzi o skręty kierownicy, ale też dzięki temu bardzo precyzyjny, bo w momencie, kiedy wykonamy nawet najmniejszy ruch, od razu auto zmienia kierunek, jedzie tam, gdzie chcemy i to jest naprawdę bardzo fajne, pozwala dzięki temu precyzyjnie kierować tym samochodem. No i oczywiście celować w zakręty, jeżeli chcemy je pokonać szybko, a nie akurat po prostu bokiem. Rzecz, która pewnie wielu z Was zainteresuje, jeżeli chodzi o BMW M2, to oczywiście spalanie. Szczerze powiedziawszy, jadę tym samochodem wziętym z wypożyczalni, gdzie ani ja, ani inni no po prostu raczej się <laughs> starają wykorzystać czas, który mają dany z tym fajnym samochodem i raczej nie uprawiają tutaj jakiegoś eco-drivingu. I przy motorze 3-litrowym, benzynowym, mającym 370 koni, średnie spalanie przy mało ekonomicznej jeździe wynosi dokładnie 6,1 litra. Później to sprawdzę jeszcze dokładnie, czy komputer nie przekłamuje, po prostu tankując ten samochód do pełna. Mam tutaj wyzerowany licznik od momentu, kiedy jadę tym samochodem, więc sprawdzimy, jakie to spalanie jest. Natomiast no naprawdę jestem zaskoczony i to mile raczej, bo 16 litrów na upalanie takim fajnym samochodem to nie jest jakiś zły wynik i myślę, że tak naprawdę jeżeli rozmyślacie nad M2, bardziej musicie nastawić się na wysokie pewnie ubezpieczenie i przede wszystkim nowe komplety opon, <laughs> które Wam będą co chwila potrzebne, niż na to, że będziecie dużo wydawać akurat na paliwo. Ok, wcześniej powiedziałem Wam, że nie widzę potrzeby bawienia się manetkami, ponieważ skrzynia biegów na tyle dobrze zmienia przełożenia i w dobrym momencie, że no po prostu tych manetek nie trzeba używać. Spróbowałem i już wiem, do czego one służą. Tak naprawdę chodzi o możliwość sterowania tym pięknym wydechem, ponieważ możemy sobie w każdej chwili zredukować i upiec nieco popcornu. <laughs> Nie wiem, czy to słyszycie. Uchyliłem trochę teraz okna, żebyście to lepiej słyszeli. Podejrzewam, że powinno to trochę pomóc, żebyście doświadczyli trochę tego dźwięku. Oczywiście też Wam wstawię nagranie, które pokazuje, jak ten wydech brzmi po prostu z zewnątrz. Być może kamera nie zbiera na tyle dobrze tego, żebyście... Przymknę okna, żebyście słyszeli to tak dobrze jak ja w tej chwili. Natomiast to tak naprawdę pokazuje, że nawet jeżdżąc trzeciego dnia i to bardzo intensywnie tym samochodem, ciągle odkrywam w nim coś nowego.
Rzecz, o której Wam jeszcze nie wspominałem, a jest bardzo istotna w tym samochodzie, to hamulce. Są naprawdę bardzo, bardzo ostre. Świetnie pozwalają wyhamować samochód, natomiast co ciekawe, pedał hamulca działa w taki bardzo fajny sposób, dający możliwość wyczucia, co się dzieje z tymi hamulcami. Ja mam często takie wrażenie w nowych samochodach, i to mówię o takich zupełnie cywilnych wersjach ze słabymi silnikami, że hamulce działają bardzo zero-jedynkowo, to znaczy albo nie hamują wcale, albo już przy lekkim wciśnięciu, muśnięciu pedału hamulca powodują, że on staje gdzieś okrakiem i te hamulce jakby ciężko wyczuć. Natomiast w M2 naprawdę czuć, że heble dają sobie radę z tym samochodem. Wszak nie jest on dużym autem, natomiast hamulce działają świetnie, ale też pozwalają bardzo fajnie jakby dozować tą siłę hamowania i dostosować ją do tego, co po prostu chcemy zrobić w aktualnym momencie. Tak więc hamulce, zdecydowanie kolejny plus tego samochodu. Ciekawostka, o której też chyba zapomniałem Wam wcześniej wspomnieć. Zamknę trochę szyby, żebyście mnie lepiej słyszeli. To fakt, że w tym samochodzie wyłączony jest Active Sound, który tak naprawdę za pomocą głośników trochę wspomaga dźwięk wydechu. W tym akurat egzemplarzu M2 zostało to wyłączone. Być może słychać w tym momencie ten wydech trochę mniej, ale ten dźwięk, który my słyszymy, jest w pełni taki mechaniczny, dobiegający z układu wydechowego, a nie w jakikolwiek sposób wspomagany cyfrowo przez głośniki. To mi się akurat podoba. A to też ciekawa informacja dla osób, które planują zakup BMW albo mają już BMW, że tak naprawdę za pomocą oprogramowania można wiele rzeczy w tym samochodzie ustawić, przestawić, przełączyć. Oczywiście w jakimś tam ograniczonym zakresie, natomiast właśnie wyłączenie tego Active Sound, czy uruchomienie na przykład podświetlenia klamek w momencie, kiedy cofamy samochodem, no takie jakieś drobne, drobne modyfikacje w samochodach BMW jak najbardziej są możliwe.
3,5, drugi bieg.
O! <laughs> Poszło.
No, strzał kurde.
Okej, mamy fajny silnik, mamy fajny napęd, bo na tył, mamy fajną pozycję za kierownicą, dobrze wyglądające zegary, bardzo sprawnie działającą skrzynię biegów. Natomiast czy M2 ma tak naprawdę jakieś wady?
Owszem, ma i to kilka. Przede wszystkim wymieniłbym system multimedialny, który tak naprawdę może sam w sobie jest całkiem ok zaprojektowany w sensie menu. Grafika tutaj jest naprawdę bardzo ładna i tak naprawdę ciężko się przyczepić do tego, jak to wszystko na ekranie wygląda. Natomiast naprawdę nie rozumiem, dlaczego i BMW, i Mercedes nadal upierają się przy tym, żeby nie dawać ekranów dotykowych, gdzie mógłbym sobie po prostu kliknąć paluchem i włączyć funkcję, którą akurat potrzebuję. Tylko wszystko obsługuje się za pomocą pokrętła, które tutaj jest umieszczone pomiędzy fotelami przy lewarku skrzyni biegów. No szczerze powiedziawszy, dla mnie nie jest to wygodne rozwiązanie. Być może można się do tego przyzwyczaić, ale na przykład w momencie, kiedy chcę w nawigację wbić jakiś punkt docelowy i muszę na przykład nazwę miasta czy nazwę ulicy wybierać literka po literce, kręcąc tym pokrętłem jak w starym analogowym telefonie, no mnie to nie przekonuje. To po prostu dla mnie jest niewygodne rozwiązanie i tego w stanie zrozumieć nie jestem. Tak więc sam system multimedialny ok, bardzo fajnie zaprojektowany, natomiast jego obsługa bania. Kolejna rzecz, która średnio mi się podoba w tym samochodzie, to fotele. Są wygodne, ale szczerze powiedziawszy, jak dla mnie zbyt wygodne. To jest samochód sportowy z twardym zawieszeniem, mocnym silnikiem, ryczącym wydechem, a tak naprawdę fotele są mięciutkie i takie no mało trzymające na boki, w ogóle nie mają nic wspólnego ze sportem. Jest to dodatkowo skóra, która owszem jest ogrzewana, natomiast no nie ma tutaj jakby takiego poczucia, że siedzimy w samochodzie sportowym właśnie przez te fotele. Jeżeli bym sobie konfigurował taki samochód, myślę, że szukałbym foteli bardziej sportowych, bo te, które tutaj są zamontowane, fotele skórzane, niekubełkowe, są wygodne, ale mało sportowe i szczególnie w momencie, kiedy chcielibyśmy tym samochodem poszaleć na torze, pojeździć bokami, a przecież on do tego służy. Widzę, że ludzie się naprawdę oglądają za tym samochodem. Nie dokończyłem myśli o fotelach, <laughs> natomiast widzę, że tak wyszło, że płynnie przeszedłem do akurat Kwestii wydechu w tym samochodzie. Co ciekawe, tutaj jest wydech standardowy, nie jest to wydech M-Performance, który działa jeszcze bardziej brutalnie niż ten. Natomiast mimo tego, że jest to taki wydech standardowy, no chodzi naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Przede wszystkim w momencie, kiedy mocno przyspieszamy, słychać, jak silnik wkręca się na obroty. Natomiast oprócz tego <laughs> mamy tutaj tak zwany tryb popcorn, kiedy ten wydech faktycznie bardzo mocno, intensywnie strzela. I co ciekawe, to też mocno zależy od trybu jazdy, który uruchomimy. Tak więc jeżeli jedziemy w trybie komfort, ten wydech jest taki dosyć, powiedzmy, nawet komfortowy na dłuższe trasy. Natomiast w momencie, kiedy wejdziemy w tryb Sport Plus, wyłączymy trakcję, wtedy wydech faktycznie bardzo fajnie zaczyna strzelać i możemy nim nawet na postoju troszkę przyszpanować, co teraz akurat na czerwonym <laughs> świetle będę mógł zrobić. No niestety jest to automat, więc musimy tak naprawdę wbić bieg neutralny i w tym momencie otworzę jeszcze trochę szyby, może będziecie to lepiej słyszeć. Mi się podoba. Kolejna rzecz,
Po 100 metrach proszę zawrócić.
szczerze powiedziawszy pierdoła, ale którą chciałem się z Wami podzielić, to nawigacja w tym samochodzie.
Teraz zawrócić.
Mapa, wskazania, wszystko ok. Natomiast to, w jaki sposób ta nawigacja do Was mówi, nie wiem, czy to słyszycie, mam nadzieję, że tak.
Wkrótce skręcić w prawo.
Teraz skręcić w prawo.
Po 300 metrach proszę skręcić w prawo.
Czasami powie proszę, natomiast zazwyczaj są to takie bezosobowe formy teraz zawrócić. No szczerze powiedziawszy, ja byłem zachwycony testując chociażby Skodę Octavię RS. Gdzieś tutaj podlinkuję Wam ten test.
Teraz w prawo.
Tam nawigacja mówiła do Was naprawdę takim żywym głosem i miało się wrażenie, że tak naprawdę rozmawia do nas żywy człowiek, bardzo fajnie odmieniający, z naturalną barwą jakby głosu, która nie brzmi jak syntezator mowy, a tutaj w BMW nie dość, że to brzmi jak syntezator mowy, taki ordynarny, darmowy, gdzieś znaleziony w internecie, to jeszcze te bezosobowe formy, no naprawdę jest to takie dosyć rażące i psujące po prostu poczucie, że siedzimy w aucie marki premium, które faktycznie kosztuje swoje pieniądze i dajemy przecież tutaj niemałą kwotę nie tylko za to, jak ten samochód jeździ, ale jak po prostu możemy go używać na co dzień.
Naprawdę jeżdżąc Subaru raczej jestem przyzwyczajony do tego, że samochód jest twardy i mało komfortowy. No to BMW potrafi złoić kręgosłup i sprawia, że tak naprawdę wizyta u kręgarza i u dentysty jest konieczna tak samo jak częsta wymiana opon. Ewidentnie stwierdzam, że jazda tym samochodem bez użycia manetek jest bez sensu, bo to właśnie manetki pozwalają tak naprawdę grać nam na instrumencie, którym są 4 wydechy. No szczerze powiedziawszy, naprawdę tym samochodem łatwo wpaść w jakiś krawężnik. Muszę się trochę uspokoić, ale wrażenia są naprawdę niesamowite w tym samochodzie. Ono po prostu chce lecieć bokiem i naprawdę niewiele mu potrzeba, żeby tą przyczepność na tylnej osi zerwać i zacząć jechać w poślizgu. No i niestety, to jest ten moment, w którym moja przygoda z BMW M2 dobiega końca, a wy pewnie przez cały film zastanawialiście się, no dobrze, dobrze, ale skąd on wziął na to pieniążki? Ano, nie wziął, tylko wypożyczył i wy też możecie. Jeżeli chcecie, możecie odezwać się do wypożyczalni Wheels for Rent i przejechać się BMW M2, tym konkretnie egzemplarzem, i zobaczyć samemu, jak on spisuje się na drodze, na torze, gdzie będziecie chcieli, gdzie się dogadacie, żeby tym samochodem pojeździć. Możecie go wziąć na jeden dzień, na weekend, na tydzień. Tak więc serdecznie polecam. Tym bardziej, że oczywiście wypożyczalnia Wheels for Rent ma nie tylko ten konkretnie samochód, ale na przykład BMW M4 podkręcone do ponad 500 koni. Tak więc jeżeli chcecie zasmakować motoryzacji z tej fajnej, <laughs> no wręcz najfajniejszej strony, polecam. Tymczasem do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!